Dzień dobry, nazywam się Marek Andrzejewski. Jest mi bardzo miło, że w Sobótce już po raz kolejny mogę dla Państwa, dla Was zaśpiewać swoje własne piosenki, bo jestem autorem i kompozytorem utworów, które wykonuję na scenie.
Jednym donosy, drugim wiersze, lub też pokreśli coś niektórym. Nie jeden kryje swoje wnętrze, nigdy nikomu się nie otwiera. Głęboko chowa się w kopercie, z zewnątrz pieczątki się ubiera. Kto nas jak listy w świat rozesłał i docelowy adres zatarł.
Tym razem przyjechałem do Was z moim synem. Mój syn jest znakomitym aranżerem, producentem muzycznym, jest pianistą, po prostu muzykiem dużo bardziej wykształconym ode mnie i od wielu lat wspiera mnie w moich działaniach artystycznych, pomaga mi aranżować piosenki na płyty, pomaga mi w sytuacjach koncertowych, kiedy gramy na przykład w takim kameralnym składzie. Michał jest najważniejszym muzykiem na scenie. Ja jestem tylko tym, który podaje melodię refrenu i zwrotek.
13 czarnych kotów w piątek 13 przebiegło moją drogę, ach, będzie bieda z tego. 13 czarnych kotów w piątek 13 przebiegło moją drogę, ach, będzie bieda z tego. Co blisko to w sercu, co w sercu to blisko, wszystko inne nieważne, nieważne inne wszystko. Co blisko to w sercu, co w sercu to blisko, wszystko inne nieważne, nieważne inne wszystko, ważne by rozpoznać ważne. Wyobraź sobie drabinkę, a na drabince drobinkę, jak się stara, jak się trudzi, jak się wspina, by wyjść na ludzi, jak się wspina, by wyjść na ludzi. Jak się stara, jak się trudzi, jak się wspina, by wyjść na ludzi. Wyobraź sobie drobinkę i tłumek drwinek wokoło, jak oni wyją, szydzą, jak ranią, jak drwią i jak strącają, jak drwią i jak strącają. Jak oni wyją, jak ranią, jak drwią i jak strącają.